Za chwilę mini karuzela.
Specjalnie dla Was Lego Sports prezentuje mecz ligi NBA. Spójrz na ten rzut. Ach, ten O'Neal. Próba za trzy. Wow, to był rzut. Ten był naprawdę świetny. Coś nieprawdopodobnego. Lego Sports. Zagraj i ty.
Uwaga, super wiadomość dla komiksofanów. Nowy, rewelacyjny numer miesięcznika Mix Comics czeka na ciebie już w kioskach. Tylko w Mix Comics spotkasz największych bohaterów z najlepszych komiksów. Spider-Man, Silver Surfer, drużyna Digimona i Ognisty Meramon, Superman, Batman, Wonder Woman, czyli Liga Sprawiedliwych. Teraz także nowość. Komiks z wojownikami Toa Nuva. W środku hit, plakat z Władcą Pierścieni, a do wygrania odjazdowe gry komputerowe. Z Mix Comics dostaniesz również super prezent, firmowy ekstra długopis.
Mi też nie sprzedał biletów. W takim razie napijmy się pysia.
No to jestem!
Teraz coś wymyślimy!
To znowu wy.
3 bilety na 16. Jeden dla przyjaciela.
O, oczywiście, przyjaciel gratis. Dzięki bardzo! Pysio, bardzo smaczny sok.
Zwierzęta zbieramy na fajnych naklejkach. Naklejki Danonków zbieramy od dziś.
Mapa dla każdego! Namioty do wygrania! Danonki! Raz na zdrowo!
Dawno, dawno temu byłem naprawdę nieznośnym chłopakiem. Aż pewnego razu moje życie zupełnie się zmieniło. Od tego czasu mam cztery łapy, ogon i mnóstwo kłopotów. Możecie mi wierzyć, że bycie kotem w wielkomiejskiej dżungli wcale nie jest proste. Od poniedziałku do piątku ja, kot Billy. Zapraszam na spacer po najfajniejszych podwórkach. Już za chwilę przekonamy się, że prawdziwe przygody Bolka i Lolka możliwe są tylko w Minimaxie.
Zapraszamy na film.